Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w tej piękny wiosenny, słoneczny dzień. Zobaczcie, co tutaj u nas się dzieje. W końcu można się zabrać za jakąś robotę podwórkową. I właśnie tworzę nowy wybieg tutaj dla kur. Jak możecie zobaczyć, już tutaj tym razem jest zrobiony dosyć profesjonalnie. Słupki są zabetonowane, metalowe. Siatka taka ocynkowana z oczkiem chyba dziewiętnaście milimetrów. No i właśnie tworzę tutaj tą stronę, żeby było wejście. Już tutaj zrobiłem właśnie furtkę, tylko na razie ona sobie leży jakby tak poziomo, bo muszę jeszcze pojechać kupić zawiasy, ale o, z tej strony będzie wejście. Tam już kurom rozgrodziłem stary wybieg, tak na razie tymczasowo. I już <laughs> sobie weszły tu na tą nową część, bo mają tutaj bardzo zielono, więc korzystają i sobie dziobią to, co jest. A przy okazji może sobie wspólnie zajrzymy do środka. Czy już może coś tutaj jest do zabrania, czy nie? Jak tam? O, zobaczcie. Są jajeczka. Tam nie ma. O. Także już jest ranek i już mamy do zabrania pięć jajek. Elegancko. Tutaj też szykujemy powoli sobie wszystko do ogródka. Mamy już mały taki inspekt. Trochę przerobiłem go. W zeszłym roku było, poziomo była ta szyba, teraz jest ze spadkiem, tak w stronę słońca. Nowy tunel foliowy, zobaczcie, żeśmy sobie zrobili. Na razie są w nim jeszcze tylko dopiero jakieś tu nasze malutkie rozsady. No jeszcze trzeba dorobić po środku grządkę i też takie nawadnianie kropelkowe będziemy robili w tunelu. No i co? Dużo pracy, dużo pracy przed nami, ale fajnie. Aby pogoda dopisywała i będzie można robić. A jeszcze nie wiem, czy się tutaj już pochwaliłem, że mamy zrobione już nowe ogrodzenie naokoło. Zobaczcie. Tam jeszcze przód nie gotowy. Deski leżą. Zaraz sobie podejdziemy. Mam nadzieję, że ten wiatr tutaj za bardzo nie świszczy i będzie cokolwiek słychać. No zobaczcie, od frontu jest już brama, furtka i no słupki są wstawione pod murówki, ale nie ma jeszcze jakby wypełnienia tego ogrodzenia, bo będzie ono z tych właśnie desek, co tutaj widać. Muszę je wszystkie przeheblować, pomalować i będę je montował. Oj, straszny dzisiaj wiatr. Także wracam do roboty, a wam wszystkim życzę dobrego dzionka. Trzymajcie się, hej.